Witam. W ostatnim odcinku mówiłem o zasłonie odbijanej. Zbicie tylcem jest podobną zasłoną. Tylna część głowni to struna, na której oparta jest cała jej konstrukcja. Od jej parametrów zależy wytrzymałość, giętkość i wyważenie szabli. Jest to również najsolidniejszy element klingi. Dlatego też zasłona odbijająca tylcem jest bardzo stabilna i silna. Efekt odrzucenia głowni przeciwnika dodatkowo wzmacnia krzywizna głowni. W tej konfiguracji nasza głownia przy odbiciu jest swego rodzaju hakiem silnie i daleko odrzucającym głownię przeciwnika na zewnątrz, co przy szybkim ponowieniu charakterystycznym dla szkoły krzyżowej stawia nas w korzystnej sytuacji. Popatrzmy. Patrząc na szablę, a właściwie na jej głownię, jej tylec, widzimy, że jej tylna górna część jest ostra. Czemu to służy? Ale o tym w następnym odcinku.